Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Z tej strony Druid. Kłaniam się nisko <clears throat> i zapraszam na kolejny film na moim kanale. Dawno nie było miksturzenia. Dawno nie było miksturzenia i dzisiaj będziemy trochę miksturzyć. <laughs> Kolejną miksturę nastawimy. Jak mogliście zauważyć, będzie to mikstura, której głównym składnikiem będą dwa piękne lecznicze kwiaty. Będą to kwiaty mniszka lekarskiego oraz stokrotki polnej. Tak, kochani, w ubiegłym roku nastawiałem wino <clears throat> z samego mniszka lekarskiego. Wyszło przepyszne, to muszę Wam przyznać i polecić. Nastawiłem tego mniszka aż 54 litry, duży, wielki baniak. Było skubania, oj, było skubania naprawdę dużo, ale było warto, było warto. A w tym roku nastawię troszeczkę mniejsze baniaki, troszeczkę, no <laughs> sporo mniejsze. Nastawię baniaki 5-litrowe, nie wiem, 2, może 3, może 4. Zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj nazbierać tych kwiatów. W każdym bądź razie baniak duży, 54-litrowy przeznaczę na hibiskusa. To też już wkrótce mam zamiar nastawić wino z hibiskusa. Jeszcze nie nastawiałem nigdy, słyszałem, że podobno wychodzi przepyszne. Tak więc będę chciał spróbować i na to przeznaczę mój duży baniak. Natomiast w małych baniakach dzisiaj zajmiemy się nastawianiem wina z mniszka lekarskiego oraz z dzikiej stokrotki. I taki jest plan. Chcę zmiksować te dwa kwiaty i zobaczyć, co wyjdzie. Życzę miłego oglądania. Dzisiaj mam pomocników do zbierania i nie mam na myśli tutaj <laughs> Majlaska, mojego pieska, ale jest ze mną Aleksander, który mi pomaga zbierać stokrotkę. Całkiem nieźle mu idzie. I jest również mój drugi pomocnik, kochany. Tak, moje szczęście malutkie. I Nataniel pomaga mi zbierać mniszka lekarskiego.
Tak, ale ty widział traktor.
Widziałeś traktor?
Tak, był taki mały.
Mały był traktor.
Tak jechał.
Mhm.
To
I my zbieramy mniszka lekarskiego, tak? Piękny słoneczny dzień.
Sorry.
Pachnie ładnie?
Tak bardzo.
Super.
Ale co jest dla tak?
Dla taty dajesz tego kwiatuszka?
Już raz.
O, bez łodyżki, tak jest. Super, brawo.
Proszę, tata.
Dziękuję i do wiaderka. I zbieramy mniszka, tak?
Bye.
<laughs> I moi kochani, <clears throat> mniszek lekarski już na stoliku, na słońcu wystawiony. Niech sobie troszeczkę poleży, niech te robaczki wszystkie opuszczą te kwiatki. I jak sobie tak troszkę poleży, <clears throat> to później będzie kolejny etap, najbardziej żmudny, którego nie lubię, no ale trzeba go zrobić, trzeba to przebrnąć przez to, aby powstało dobre winko z mniszka lekarskiego.
Ale tata.
Słucham Cię, kochanie. Zbierasz dalej?
Tak.
Super. Zbieraj, zbieraj, kochanie. Będzie dobre winko z tego, tak? Tata zrobi winko?
Tak.
No pewnie.
Ty pokaż, jak nie ma lotu. To jest nie ma dużo kwiat.
Nie masz dużo kwiatków? To dozbieraj jeszcze troszkę.
Jeszcze dwa.
No, moi pomocnicy jeszcze zbierają. A ja już tutaj wysypałem trochę tych kwiatków. Niech <clears throat> ich mieszkańcy się wynoszą. Takie piękne serce powstało, moi drodzy, z zebranych przez nas kwiatków. Jest stokrotka, jest mniszek lekarski. Leżą sobie już troszkę <clears throat> na stoliku. Mam nadzieję, że te robaczki wszystkie już sobie poszły. No i teraz czas przystąpić do najbardziej czasochłonnej części, czyli będzie trzeba obrywać te płatki. No i trzeba to zrobić dość szybko, bo <clears throat> wieczorem po paru godzinach te kwiatki, szczególnie mniszka lekarskiego, się pozamykają po prostu i będzie jeszcze ciężej skubać. Tak więc zabieram się do roboty. No i tak, trzeba wziąć każdy kwiatek, moi drodzy, i po prostu te płatki, które się tu znajdują, ja to robię ręcznie, wyrywam, wrzucam sobie do miseczki, którą mam tu przygotowaną. O, tą zieloną końcówkę wyrzucamy, a te płateczki, które trzymam tutaj w ręku, <clears throat> będziemy wykorzystywać <clears throat> przepraszam, do produkcji, do zrobienia pysznego wina. Czy będzie pyszne, to się jeszcze okaże, bo pierwszy raz będę miksował. Będę <laughs> robił wino z mniszka i ze stokrotki. Tak mi jakoś naszło, bo na ogródku też zawsze <clears throat> jak nie skoszę trawy, to mam pod dostatkiem właśnie tej stokrotki. I stwierdziłem, że w tym roku wstrzymam się troszeczkę z tym koszeniem trawy. Poczekam, aż <clears throat> stokrotka ładnie zakwitnie.
Aż zakwitną mlecze, popularnie zwane mlecze, tak popularnie wszyscy na nie mówią, czy mniszek lekarski tak naprawdę. Aż zakwitną te wszystkie kwiatki. No i pozbieramy troszeczkę, aby zrobić. Nie wiem, ile z tego wyjdzie, zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po oskubaniu. Ale myślę, że z dwa baniaczki, te małe 5-litrowe, powinienem z tego nastawić, tak mi się wydaje. Zobaczymy jeszcze, mówię, jak to będzie wyglądało, jak skończę to skubać. No to działamy, moi drodzy, działamy. Powolutku to idzie, moi kochani, powolutku. Co do tych kwiatków stokrotki, to pozbywam się tylko tej zielonej części, to znaczy łodyżek w sumie samych, bo <clears throat> troszeczkę tego zielonego zawsze zostaje. Nie obrywam samych płatków, ponieważ tutaj no, najwięcej tego pyłku znajduje się w tej żółtej części, tak? W tej żółtej części stokrotki. Dlatego kochani, no staram się oberwać jak najwięcej tej zielonej części, a resztę już wrzucam do miseczki i no i tak to wygląda, jeżeli chodzi o stokrotkę. Co do mniszka, no to Wam pokazałem przed chwilą, jak to wygląda. Mam kubeczek z kawą. Lecimy dalej. Trochę to trwało, ale się udało. Taką miseczkę płatków i kwiatków, płatków mniszka lekarskiego, kwiatków stokrotki udało mi się oskubać. Ta miseczka cała ma bodajże 8 litrów. Myślę, że około 5 litrów kwiatów mam w tej chwili. No i cóż, moi drodzy, teraz przechodzimy do kuchni i będziemy zaczynać kolejny etap. Tak jak powiedziałem, przechodzimy do kolejnego etapu, a kolejnym etapem będzie stworzenie wywaru z tych płatków, z tych kwiatków. No ja chyba trochę przesadziłem, powiedziałem, że 5 litrów tych kwiatów mam. Mi się wydaje, że tak 3-4 litry. O, to będzie taka bardziej prawidłowa <laughs> ocena tego, ile udało nam się zebrać już po oberwaniu. Dobrze, moi kochani. Mam tutaj przygotowany dość duży garnek, a tam z tyłu, o, buteleczki z winem z winogron. Oczywiście z mojego ogródka. Wczoraj zlewałem. I tak jeszcze muszę tylko je oznaczyć i do komóreczki powędrują. No dobrze, ale nie zajmujemy się dzisiaj winem z winogron, tylko zajmujemy się winem z mniszka lekarskiego oraz ze stokrotki. To będzie taki pewnego rodzaju eksperyment, bo jeszcze czegoś takiego nie robiłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, moi kochani, przesypuję teraz te kwiatki do garnka, zalewam wrzącą wodą.
W ilości, no właśnie, w jakiej ilości? Myślę, że te 3-4 litry kwiatów, które tutaj mam, wystarczą na to, żebym to zalał spokojnie jakimiś mniej więcej 6 litrami wody i wtedy powinny wyjść mi 3 małe baniaczki będę mógł nastawić 3 małe baniaczki 5-litrowe wina. Tak więc, no nie wiem, no ja zawsze powtarzam, ja z matematyki orłem nie jestem, ale tak przypuszczam, że tyle mniej więcej będzie. Zaleję na razie 6 litrami, zobaczymy, co będzie dalej. Tak jak mówiłem, to matematyka to nie jest mój mocny punkt. <laughs> Kochani, 8 litrów wody do tych 4 litrów, do tych 4 litrów płatków, kwiatków i oczywiście dla smaku troszeczkę cytrusków. Jest tutaj jedna cytryna i pomarańczki, dwa takie mniejsze. To wszystko wmiesza się w garnku. Robimy teraz wywar i odstawiamy to na mniej więcej 24 godziny. Po tym czasie przejdziemy do kolejnego etapu. Będziemy już wtedy nastawiać wino z tego wywaru. Będziemy przelewać to do baniaczka. A póki co odstawiamy, zamykamy to, ten garnek odstawiamy na 24 godziny i trzeba dać temu nastawowi czas. Witam Was, kochani, już z kuchni. Minęły 24 godziny. Czas przejść do kolejnego etapu nastawiania wina z mniszka lekarskiego i stokrotki. W tym roku robię taki miks. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba próbować, może wyjdzie coś dobrego, a jak nie, no to będę wiedział już na przyszłość, że nie warto. Ale w tym roku spróbuję zrobić taki miks właśnie. No i cóż, moi kochani, jesteśmy już w kuchni. Oto jest wywar, który już stoi 24 godziny i jest gotowy do tego, aby go, kochani, już <clears throat> umieścić w balonach. Ale aby <clears throat> to zrobić, to najpierw musimy to odcedzić, że tak powiem. Musimy to przefiltrować. Tutaj mam przygotowany, <clears throat> przepraszam Was, tutaj mam przygotowany garnek z sitkiem, takim, znaczy z taką siateczką właściwie. I będę tutaj właśnie filtrował ten wywar, żeby się pozbyć już tych płatków, tych kawałków cytryny, pomarańczy, które tutaj też dodałem.
No i cóż, i będę tutaj filtrował, a po przefiltrowaniu przeleję jeszcze raz do dużego garnka i następnie już będę rozlewał do baniaczków, bo nie mam takiego dużego, takiej dużej siateczki, żeby mi weszła na ten garnek, dlatego muszę to robić tak, no troszeczkę dłużej, że tak powiem. Najpierw do małego garnuszka przefiltrować, później do dużego z powrotem i będę już rozlewał do baniaczków, ale najpierw filtracja, tak więc zabieram się do roboty, kochani. Po kawałeczku, po kawałeczku będę przelewał, filtrował, aż się cały ten wywar oczyści. Tak to wygląda, moi drodzy, w trakcie filtrowania. Tą siateczkę teraz z garnka zdejmuję, wyciskam jeszcze ile się da z tych płatków tego wywaru. No i później już gotowy, przefiltrowany wywar jeszcze przez takie oto sitko przelewam do drugiego garnka. Jeszcze coś na tym sitku zawsze może zostać. A jakbyście chcieli wiedzieć, skąd mam taką siateczkę, proszę, tutaj macie odpowiedź. Kiedyś dostałem właśnie w tym sklepie, były takie siateczki na stoisku z owocami. Nie wiem, czy dalej są, czy u Was akurat w sklepie będą, ale <clears throat> możecie się rozejrzeć. Przydatna rzecz, jeżeli chodzi o filtrowanie takich właśnie nastawów. Ok, wracam do pracy. Moi kochani, wywar już jest przefiltrowany. Tak wygląda. Pięknie pachnie, pięknie pachnie. Dzięki tym cytrusom jeszcze nabrał takiego dodatkowego aromatu. Fajnie, naprawdę fajnie, fajnie, aż kręci w nosie. Przyjemny, bardzo przyjemny zapach. No i cóż, tutaj już mam przygotowane trzy baniaczki. I w tych trzech baniaczkach za chwilę znajdzie się ten wywar. A tutaj obok przygotowany już garnek na to, aby do tych baniaczków dokoptować jeszcze syrop cukrowy. Tak więc zabieram się do pracy, przelewam teraz wywar do baniaczków. Lecimy z koksem. Wywar już jest w baniakach. Wyszło, oczywiście zawsze jak zalewacie tam jakąś ilością gorącej wody, nie wiem, 5 litrami, 6, 8, ile tam kto będzie chciał, no to zawsze wam wyjdzie tego wywaru troszeczkę mniej, wiadomo, niż tej wody, którą wlaliście. Mi wyszło mniej więcej <clears throat> porówno do każdego z baniaków weszło około 2,7 litra tego wywaru. Są to baniaki 5-litrowe, więc tak optymalnie akurat wyszło 2,7 litra. Tutaj już mam przygotowaną pierwszą partię syropu cukrowego. Jest to litr wody i kilogram cukru w tym litrze wody rozpuszczony. I taką proporcję na początek wleję do każdego z baniaczków. Tak więc 2,7 litra syropu plus tutaj kilogram cukru rozpuszczony w litrze wody. To wychodzi mniej więcej około 1,7 litra, tak pi razy oko. Ok, przelewam do pierwszego baniaczka i procedurę będę powtarzał jeszcze w dwóch pozostałych.
Tak wyglądają, moi drodzy, baniaczki już z wywarem i z syropem cukrowym. <clears throat> Pozostało już tylko teraz do nich dodać pożywki dla drożdży oraz samych drożdży. No ja się zastanawiałem, których drożdży użyć. Myślę, że do tego nastawu użyję bajanusów. Tak więc pożywkę Activit za chwilę dodam do tych baniaczków. A tutaj już mam przygotowane moje magiczne szklaneczki, gdzie będę matkę drożdżową robił. Już ją za chwilę nastawię, żeby się zrobiła. Drożdże są aktywne, więc około tam 20 minut, 25 powinny być maksymalnie gotowe do tego, aby je dodać do baniaczków. I cóż, moi drodzy, no i to jest następny i właściwie już ostatni etap nastawu wina z mniszka lekarskiego i ze stokrotki, takiego miksu. No to ja się zabieram do roboty. Dodaję teraz pożyweczkę i robię nastaw matki drożdżowej. W tych baniaczkach już, moi drodzy, <clears throat> znajduje się pożywka, jak i matka drożdżowa. Się rozpędziłem, zapomniałem tego nagrać, jak dodawałem, ale wszystkie proporcje składników będziecie mieli wpisane pod tym filmem. W opisie tego filmu będą podane wszystkie proporcje, jakie użyłem do nastawu tych win. No i w tym momencie już dodaję ostatnią z matek drożdżowych, którą miałem nastawioną wcześniej. O, właśnie drożdże sobie wskoczyły do baniaczka. Wcześniej oczywiście dodałem matkę drożdżową. No i cóż, moi drodzy, to by było już wszystko. Teraz pozostaje nam już tylko baniaczki zakorkować ładnie, wsadzić rureczkę z wodą i najlepiej jeszcze watę u góry, żeby muszki się nie zlatywały. I to by było wszystko. Jeszcze czas wsadzić koreczki. Nastaw wina z kwiatów mniszka lekarskiego oraz stokrotki gotowy. Baniaczki zakorkowane, woda w rurkach jest, a teraz pozostaje tylko dać temu nastawowi czas. No i cóż, moi drodzy, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o film z nastawianiem wina z kwiatów mniszka oraz stokrotki. Jeżeli Wam się filmik podobał, to zapraszam do wykorzystania tego przepisu. Możecie sobie nastawić swoje własne winko. Kwiatów jest pod dostatkiem. Tanim kosztem możecie zrobić naprawdę coś fajnego. Można zrobić coś przepysznego, bym powiedział. Tak więc polecam, polecam gorąco. Winko jest naprawdę pyszne.
To znaczy ze stokrotki jeszcze nie robiłem właściwie miksu takiego. Robiłem z mniszka lekarskiego i było pyszne, a nie wiem jak będzie z tym miksem ze stokrotką. Ogólnie powiem Wam, że zapach samego wywaru bomba, bomba. Szczególnie po dodaniu tych cytrusów nabrało takiego wyrazistego zapachu. Możecie dodać zamiast tych cytrusów, jeżeli nie chcecie dodawać cytryny czy tam pomarańczy, możecie dodać kwasek cytrynowy. Ja kwasku nie dodawałem, ponieważ dodałem wystarczająco cytrusów i uważam, że to będzie wystarczające, że tak powiem. Dobra, kochani, bo się rozgadałem. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo gorąco. A jeżeli Wam się filmik spodobał, wiadomo, trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych filmach na kanale Druid's Eye.